Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Wodnika na czytaniu energii na miesiąc luty 2022 roku. Kochani, są Wasze urodziny. Część z Was zapewne obchodzi je już w styczniu. Wysyłam Wam moc miłości, moc obfitości i moc zdrowia. Trzy takie najważniejsze rzeczy. Niech się dzieje, kochani. Wszystkiego dobrego jeszcze raz. Zobaczmy teraz, co Tarot Wam powie. Jakie dam Wam wskazówki, jakie ostrzeżenia. Wodnik, luty 2022 rok. <clears throat> Powiem Wam, że już trochę żyję na tym świecie i pierwszy raz widziałam takie zjawisko atmosferyczne, że była burza śnieżna i była burza taka normalna z piorunami i z grzmotami. Coś niesamowitego. No, mówię Wam, taka ciekawostka. <clears throat> Ciekawe jak tam u Was. Ja tutaj mówię o centralnej Polsce. O, dzieje się w energiach, dzieje się w atmosferze, w przyrodzie. Oczyszcza się. Niech się oczyszcza, kochani, z tej złej energii. Dobra, Wodnik, Wodnik, luty 2022. Co tutaj dla Was, kochani? No to lecimy, lecimy. Wasza ogólna energia, która będzie Wam przyświecała, prowadziła. Energia sześciu monet. Piękna energia. Przede wszystkim harmonia, równowaga. Ja często mówię, że jest to karta karmy, czyli ile dałeś, tyle w zamian dostaniesz, tak? Ile zabrałeś, tyle będzie zabrane tobie. To jest karta prezentów, jakichś wpływów pieniędzy na konto, jakiś ktoś Was może obdarować, tak? Lub Wy postanowicie kogoś obdarować. Pomoc, wsparcie, opieka. Bardzo taka, słuchajcie, zawsze ta karta, jak mi wychodzi, to tego w tym czasie zadzieje się coś miłego, coś takiego niespodziewanego. Zazwyczaj jest to jakiś dar od drugiego człowieka. Taki zupełnie, słuchajcie, spontaniczny, tak jak już powiedziałam, gdzie nawet przez myśl by mi nie przyszło, że coś tak dobrego i miłego może mnie spotkać. Więc taką macie energię, moi drodzy. Zobaczymy jeszcze, jak to się zamanifestuje przy innych kartach, tak? Ale ogólna energia jest naprawdę bardzo, bardzo pozytywna. Wasza postawa, jak Wy na to odpowiecie?
Karta diabła. Wy tutaj najwyraźniej poczujecie się docenieni. Nie wiem, pierwsze co mi przyszło na myśl to tak, że poczujecie się tacy wartościowi, pewni siebie. Będziecie mieli wrażenie, że w końcu przejmujecie kontrolę nad swoim życiem. Ale są też tutaj w karcie diabła często są jakieś lęki, obawy, czy to rzeczywiście dzieje się na przykład, czy to jest w porządku, czy to nie jest podsycone jakimś drugim dnem tak zwanym, tak? W karcie diabła też jest taka postawa toksyczności również, jakiegoś uwięzienia, jakiś blokad także. Kochani, albo po prostu przejmiecie kontrolę, poczujecie się docenieni, pewni siebie, wzrośnie wasza wartość, tak? Albo wasza postawa będzie taka bardziej bojaźliwa, obronna, gdzie będziecie chcieli przejąć kontrolę, będziecie to zastanawiać się, rozkładać na czynniki pierwsze, skąd to, co to, jak to, a po co mi to w ogóle potrzebne, ja nic od nikogo nie chcę, ja sobie dobrze radzę, taka postawa, wiecie, buńczuczna troszkę. Ale dobra, zobaczymy dalej. Zobaczymy dalej, co żegnacie. Niektóre wodniki mogą tutaj w lutym kończyć jakieś sprawy sądowe, sprawy urzędowe. Natomiast karta sprawiedliwości mówi o ważeniu na szali takich za i przeciw. Być może styczeń był miesiącem, gdzie byliście postawieni przed faktem dokonania jakichś decyzji. Decyzji takich, które będą miały wpływ na cały ten rok. Więc to już odchodzi do przeszłości. Macie już te wszelkie decyzje, jakieś osądy, jakieś sprawy sądowe, jakaś może niejasność sytuacji. To już odchodzi do przeszłości. Co zatem przychodzi do wodników? Trzy monety. Karta podejmowania współpracy, karta różnych zleceń. Jest tutaj także energia, która mówi o szlifowaniu swojego zawodu, o szkoleniu się, o jakichś kursach, o, <clears throat> przepraszam, o naukach, o wdrażaniu się w coś nowe, w coś, co przyniesie Wam w perspektywie czasu rozwój zawodowy oraz większe dobra materialne.
Tutaj wodniki mogą wejść w jakieś spółki lub sami może otworzycie te spółki, tak? Tutaj się zastanawialiście, no teraz mamy, wiecie, ten ład, nie ład i ludzie, którzy mają własne działalności gospodarcze, zastanawiają się, tak, co zrobić, czy zamknąć, czy przejść na spółkę, czy na ten ryczałt, czy na liniowy. I być może tutaj właśnie już jest ta decyzja podjęta i wy tutaj rozwijacie własną jakąś działalność lub wchodzicie w spółkę, więc podpisujecie jakieś papiery, umowy z jakąś inną, drugą firmą, tak? Czyli takie sprawy, powiedziałabym, które polegają na współpracy, podpisywaniu jakiejś umowy, taka kooperacja biznesowo-finansowa, tak? Biznesowa. Dobra, patrzymy teraz zagrożenia. Przed czym tarot chce Was przestrzec? Wiecie co, karta czterech mieczy mówi o tym, że potrzebujemy odpoczynku, że potrzebujemy odseparować się trochę od społeczeństwa. Być może w lutym zapomnicie trochę o sobie, tak? Może mniej będziecie zwracać uwagę na swoje potrzeby, na swoje ciało, na swoje zdrowie, więc tutaj macie takie ostrzeżenia, żeby się nie wpędzić w jakąś chorobę, w jakąś depresję, w jakieś tutaj takie problemy też, tak? Jako że karta czterech mieczy mówi o braku działania, więc jako ostrzeżenie też możecie tutaj mieć trochę takie, żebyście nie popadli w takie lenistwo, w takie, wiecie, w takie coś, a nie chce mi się, albo no dzisiaj jest pochmurno, no to nic nie będę robić, poczekam aż słoneczko zaświeci. Rozumiecie, takie usprawiedliwianie się troszeczkę bez sensu, tylko dlatego, że zwyczajnie może wam się nie chcieć lub możecie być czymś zniechęceni. Więc nie popadajcie w takie tutaj stany jakieś depresyjno-chorobowe, lękowe również, tak? Zobaczmy teraz niespodzianki. Co miłego, coś, co Was totalnie powali na kolana w lutym, drogie wodniki. O, jest tu podjęcie jakiejś decyzji, jakiegoś wyboru. Jest to także karta podpisania jakiejś fajnej umowy biznesowej. Ja tą kartę potem dopytam, o co chodzi. Natomiast na pozycji niespodzianek, jeżeli podjęliście jakąś decyzję lub będziecie mieli w lutym decyzję do podjęcia, to dobrze wybierzecie. Bardzo dobrze wybierzecie. Dopytam potem, o co chodzi. No to patrzymy teraz.
Uczucia. Uczucia, relacje, jak to tutaj będzie wyglądało w lutym u wodnika. 10 mieczy. Kochani, jak każda dziesiątka, ona mówi, że coś jeszcze w lutym się zadzieje. Natomiast to będzie krótko, krótko takie okresowe, tak? Dzień, dwa, góra trzy. I może tutaj być, mogą tutaj być jakieś zgrzyty, mogą być nieporozumienia, jakieś kłótnie, możecie poczuć się zdradzeni. Jakaś taka sytuacja bardziej w waszych myślach, która spowoduje, że nie będziecie widzieć rozwiązania. Zapętlicie się troszeczkę w związku może z kimś, może będzie to dotyczyło waszego partnera, może partnera biznesowego, może ogólnie tutaj chodzi o kogoś bliskiego, tak? Nie musi być partner, nie musi być żona. Natomiast no, widać tutaj, że jakiś taki króciutki, no już miałam słowo na końcu języka i zapomniałam. No dobra, jak epizod, o, jakiś krótki epizod w lutym może być, który negatywnie Was zaskoczy, ale to jest dziesiątka, tak? Więc tutaj lub macie już coś takiego, drogie wodniki, i zakończycie to w lutym. Jeszcze będą jakieś tam negatywne wahania, ale to już takie ostatki. Zobaczmy, co w świecie materii, w świecie finansów, praca. Co tutaj? Karta umiarkowania. No widać tutaj poprawę, tak? Jest tutaj wzrost, może być tutaj awans, poprawa finansów, jasna taka klarowna droga, jeśli chodzi o sprawy biznesowe. Czyli tutaj układa się Wam świetnie. Nie będzie Wam tutaj, kochani, brakowało ani pieniążków, ani zleceń. Macie też jakąś pomoc, jakieś wsparcie. Może to być wsparcie strzelca na przykład, tak? Nie musi być. Zobaczmy rodzina, otoczenie. Trzy buławy. Kochani, powiem tak. Ja wiem, że wy już pewnie, przynajmniej niektórzy macie tego dosyć, natomiast no to w kartach wychodzi i powiem to jako taki poboczny temat, może dla kogoś, może dla nikogo, ale widać w tej karcie, tak? Druga trójka. Druga trójka, tu na pozycji relacji, uczuć mamy dziesiątkę mieczy, czyli i tutaj jeszcze wasza postawa jest w karcie diabła, czyli tutaj też jest często zazdrość, tu są manipulacje. Więc albo może być jakiś trójkąt, jakaś zdrada, ktoś się może wdać tutaj w jakąś taką relację, toksyczną. Nie wiem, czy to wy, czy wasz partner, natomiast jest tutaj taka informacja. Jeśli chodzi o trójkę buław, to na pozycji rodziny, otoczenia, po pierwsze, może tutaj na świecie pojawić się nowy członek rodziny, tak, no bo mamy najpierw dwójkę, no i jest trójka, czyli ta trzecia osoba. Karta trójki buław mówi również o tym, że rodzina mogła, otoczenie mogło mieć jakiś plan i wy byliście w to wdrożeni, wtajemniczeni i jest jak gdyby realizacja tego planu, tak? Może ktoś z rodziny może tutaj na przykład wyjechać, może zmienić pracę, może wracać na przykład z zagranicy. Więc tutaj jakieś takie nowe perspektywy widać. Zobaczmy teraz, co my teraz mamy wynik. Wynik sobie zobaczę na samym końcu, jeszcze dopytam. Karty. Dopytam, kochani, dopytamy. Dlaczego wasza postawa jest w karcie diabła? Dlaczego postawa wodników w lutym jest w karcie diabła? O co tutaj chodzi? Z powodu uczuć, tak. Jest tutaj jakieś zakochanie, jakaś nowa relacja. Jest tutaj zazdrość, jest chęć kontroli. Czyli prawdopodobnie tutaj niektóre wodniki mogą rzeczywiście dowiedzieć się lub same wejść w taką relację na doczepkę. Dobra, zobaczmy, czego dotyczy ta trójka monet. O co chodzi z tą trójką monet na pozycji, co przychodzi? Koło fortuny. Koło fortuny. Słuchajcie, to jakieś wydarzenia losowe, na które nie macie wpływu, ale pozytywne wydarzenia losowe, tak? Tutaj fajna, jeżeli byśmy patrzyli w kontekście tej właśnie pracy, tego biznesu materii, no to tutaj wszystko powinno Wam sprzyjać, tak? Nie będzie Wam tutaj brakowało ani zleceń, ani pieniędzy. Los też może tak zrządzić, że jeżeli będziecie mieli nową pracę, to możecie być wysyłani na jakieś szkolenia, na jakieś delegacje lub to Wy będziecie proszeni o jakieś szkolenia. Czyli wszystko tutaj fajnie się będzie kręciło. Dobra, zobaczmy te 10 mieczy. O co chodzi? No. A chodzi o jakiegoś faceta, no. Chodzi o króla kielichów, który już jest czyjś. Który już jest czyjś. I tyle. Dobra, o co chodzi z kartą umiarkowania w pracy?
Siódemka mieczy. Słuchajcie, to jest komunikatywność, to jest zdobywanie wiedzy, to jest jakieś wykazanie się sprytem, jakimś takim działaniem, które ktoś dostrzeże, albo też taka sytuacja, że następuje tutaj w pracy uzdrowienie jakiejś takiej sytuacji, gdzie mogły być jakieś takie nieczyste zagrania, jakieś oszustwa, jakieś kradzieże. Tutaj karta sprawiedliwości odchodzi do przeszłości, więc może była w związku z tym jakaś sprawa sądowa, tak? Tu się kończy i tutaj następuje załagodzenie tej sytuacji. O co chodzi z trójką buław? Rodzina, otoczenie. 7 monet. Jest tutaj karta wzrostu w tej talii, tak? Pniemy się coraz wyżej, coraz wyżej. Natomiast zarówno trójka buław, jak i siódemka monet mówi o tym, że jeszcze na coś czekamy. Czekamy na odpowiedni moment. Już jest plan w głowie, już jest wszystko przygotowane, ale jeszcze na coś oczekujecie. Tak? Jeszcze tutaj te wpływy z otoczenia są, że tak powiem, bez ruchu. Tak, nie ma tutaj jeszcze działania, zapewne wiecie, o jaką sprawę chodzi, no to jeszcze tutaj coś będzie trzeba poczekać troszeczkę. Co z tą niespodzianką? O co chodzi w tej dwójce mieczy? No, kolejnego faceta chodzi. To was totalnie zaskoczy. Słuchajcie, albo wy zostaniecie wybrani tutaj z pomiędzy dwóch opcji, albo wy wybierzecie tutaj z pomiędzy dwóch opcji. Natomiast powiem tak, król monet to zazwyczaj pokazuje się w karcie, jest to karta naszego partnera, naszego męża, czyli tak jakbyście postawili jednak na stałość, tak, na tą rodzinę, na ten związek partnerski. Karta króla monet mówi również o, jeżeli nie patrzymy w kontekście tutaj miłości, uczuć, relacji, mówi o tym, że jest dokonany wybór, że pracuję sam, sama dla siebie, pracuję w domu, zakładam własną działalność gospodarczą i to mi świetnie idzie, świetny biznes, rozwijam się, robię to, co lubię, tak? Czyli tutaj mogliście na przykład zrezygnować z etatu, założyć własną działalność i tu na pozycji niespodzianek pokazuje się, że jest to bardzo dobry wybór. Bardzo dobry. Dobrze, kochani, ja jeszcze miałam sprawdzić te 6 monet, tą ogólną energię. Jak ona się zamanifestuje tutaj? Jak ta energia się zamanifestuje w lutym?
No właśnie, trójką monet, czyli tutaj to, co przychodzi, tak? <clears throat> Przepraszam. Czyli, kochani, pokazało się znowu jakieś podpisanie umowy, kontraktu, nagroda za jakieś wysiłki, jakieś nowe znajomości biznesowe, tak? Współpracę, te spółki, o których mówiłam. Czyli to będzie tutaj dotyczyło prawdopodobnie tych spraw biznesowych. No, a dla niektórych tego trójkątu, który tutaj wyraźnie się pokazuje. Dobra, zobaczmy wynik. Tak, miałam talię do góry nogami, czyli mamy koło fortuny. Znów powtarza nam się koło fortuny w czytaniu. Kochani, koło fortuny, jak już powiedziałam tutaj, są to sprawy losowe, są to takie zbiegi okoliczności, jakieś nasze przeznaczenie, nagła zmiana losu na przykład, tak? Nagła zmiana jakiejś sytuacji, w której byliście być może zapętleni. Czy to dotyczy tego trójkątu, czy to dotyczy spraw biznesowych, to jest, kochani, takie nagłe, niespodziewane. Następuje zmiana waszej sytuacji, waszego losu. Jakiś szczęśliwy traf. Dopytamy tutaj jeszcze ten wynik. Natomiast ja mam wrażenie, że coś, bo tutaj już macie tą kartę równowagi, harmonii, że to koło kręci na waszą korzyść. To koło tutaj kręci na waszą korzyść, że ta zmiana będzie dla was zaskakująco pozytywna. I dotyczy spraw rodzinnych, słuchajcie, dotyczy jakiejś drugiej osoby, stabilizacji, poprawa stabilizacji domu, rodziny, również biznesu, jakiejś relacji. Dobrze, no to jeszcze zobaczmy radę. Może z tej talii. O, do góry nogami. Dobra. Rada. Rada dla wodników na luty 2022 rok. Wodnik. Wodnik. Rada dla Was. Koło fortuny. Kochani, niesamowite. Trzeci raz, słuchajcie, macie w czytaniu koło fortuny, czyli ten los, to co się, kochani, w lutym zadzieje, ten zbieg okoliczności, ta nagła zmiana jest Wam po prostu przeznaczona. Nie unikniecie tego. I tu nawet macie w radzie powiedziane, idź za ciosem, nie poddawaj się temu, nie walcz z tym.
Tutaj mamy pająka, mamy koło, mamy sieć. Tkaj tą sieć, bądź cierpliwy, bądź wytrwały. Zdaj się na ten los, drogi wodniku. Coś niesamowitego. Bardzo macie takie konsekwentne czytanie. Drogi wodniku, fortuna dla Was kołem się toczy dosłownie i w przenośni, bo nasze życie nie kręci się tylko wokół pieniędzy i materii, są także różne ważne sprawy. Karty tutaj wskazują na to, że los zmienia się na korzyść dla Was, czego serdecznie Wam życzę z całego serca. Pozdrawiam serdecznie.